Trudno sobie dziś wyobrazić lepszy sposób na podsumowanie twórczego sezonu niż uczestnictwo w pikniku literackim w Drzazgach. Zaglądamy na ósmą już jego edycję.
Znajdujemy się w miejscowości Drzazgi koło Działdowa. Jest to miejscowość, w której naliczyłam pięć domów, z czego trzy są zamieszkałe, także bardzo duża. I jesteśmy na ósmym pikniku literackim w Drzazgach. Spotkanie to organizuje corocznie Stowarzyszenie Działdowska Kuźnia Słowa. Jest to święto wiersza, jest to święto muzyki. Spotkanie bardziej takie integracyjne. Zaproszone, zaproszone są środowiska literackie zaprzyjaźnione z Mławy, z Przasnysza, z Ciechanowa, z Olsztyna. Także kto chce, może w tym uczestniczyć, również poeci i twórcy niezrzeszeni. Za każdym razem mamy troszeczkę inny pomysł na to wszystko, głównie w zakresie stałego punktu, jakim jest zabawa literacka. Bywało rzeźbienie z kilku słów, które się wylosowało. Bywało tworzenie na miejscu różnych fraz nad zadany temat lub dowolnie. A tym razem zabawa literacka polegała na tworzeniu wspólnie pewnej niesamowitej historii, której tylko pierwsze zdanie narzuciliśmy, natomiast reszta, każdy po jednym zdaniu, każdy uczestnik tego spotkania po jednym zdaniu mógł tej historii dopisywać ciąg dalszy. Wyszła z tego, wiadomo, bardzo niesamowita historia, zupełnie nie wiadomo z czego wzięta, ale pełno w tym śmiechu i radości, bo o to tutaj chodziło. Na tym polega zabawa literacka. Poza tym stałe punkty programu. Zawsze jest konkurs jednego wiersza. Konkurs jednego wiersza rozwieszony niczym pranie wzorem pomysłu pana Wojtka Kasa z Leśniczówki Pranie, bo to się już przyjęło. Wiersze konkursowe zgłaszane są na bieżąco, na tym i wyłącznie na tym spotkaniu i są oczywiście podpisywane godłem i wszyscy uczestnicy, wszyscy, którzy się tutaj znajdują, są członkami jury. Zliczamy punkty, każdy ma jedno prawo głosu i tak powstaje werdykt, czyli nagradzamy i wyróżniamy wiersze. Poza tym staramy się, żeby na takich piknikach było też muzyka na żywo. Zapraszamy do tego naszych kuźnianych przyjaciół. Wystąpiła Patrycja Szczęsna, a potem wysłuchaliśmy recitalu Marty Wiadrowskiej. Poza tym jest oczywiście biesiadnie, swobodnie, dużo humoru. Wszyscy poeci mogą zaprezentować swoją twórczość, czy to oczywiście w zasadzie literacką. Natomiast bywały już tutaj wystawy fotograficzne towarzyszące albo malarskie. Wszystko jest kwestią pomysłu na dany rok. Jest to dość swobodna impreza, ale, ale integrująca i na którą możemy zaprosić środowiska zaprzyjaźnione z innych miejscowości.
Atmosfera jest tu wspaniała i każdy czuje się jak u siebie, co szczerze mówiąc nie jest trudne, gdy znajdujemy się wśród przyjaciół.